And wy mordy moje, Hunter Bright z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z po prostu Minecraft. Słuchajcie, ostatnio mieliśmy dosyć fajnego live'a, czekajcie, tylko włączę jeszcze resource packa, bo zapomniałem, bo sobie grałem na innym serwerze, grałem na innej wersji i oczywiście to się wyłącza samo. O dobra, już jest git. Słuchajcie, y, ostatnio mieliśmy naprawdę bardzo, bardzo fajnego live'a, za co wam mega dziękuję, bo świetnie się bawiłem. Y, teraz tak, tutaj ogólnie to wam powiem tak, że <laughs> zrobiliśmy bardzo dużo na live'ie, ponieważ no trochę tam pochodziłem, trochę coś tam poogarniałem i pokażę dom. Oczywiście dla wszystkich osób, które jeszcze nie ten, jeszcze nie, jak to się nazywa? Jeszcze nie, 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 nie widziały powtórki live'a, to sobie obejrzyjcie koniecznie, bo naprawdę dosyć sporo się działo. E, udało mi się jakimś cudem ogarnąć to, że no, no zobaczycie po prostu, no miałem dużo szczęścia przede wszystkim w wielu, wielu przypadkach, w wielu, bardzo wielu przypadkach nawet. E, I co bym chciał sobie ogarnąć jako kolejne w sumie w mojej przygodzie tutaj minecraftowej. Tu skór bym trochę potrzebował, oczywiście muszę wyłączyć zapierdolone autojumpy. No, jest dobrze. Dużo skór musiałbym sobie ogarnąć, coś tam potrzebowałem ze skór, pamiętam, żeby zrobić, ale jeszcze nie wiem. Właśnie, na początku miałem iść po ziemniory, bo mi się ziemniory niedługo będą kończyły, w ogóle nie wiem, po co te kotlety wziąłem. Tutaj ziemniaki widzę, że powolutku chyba odrastają. Tak, tu widzę, że odrastają już. Tutaj też chlebek już powolutku też odrasta. Właśnie muszę chleba jeszcze zrobić mnóstwo. Dobrze, dobrze, będzie, będzie, będzie wszystko. Tutaj pozasadzam sobie. No oczywiście kolejny, tak, macie tutaj kolejny potężny półgodzinny odcinek z waszej jednej z ulubionych tak naprawdę serii, chociaż powiem wam szczerze, tak szczerze, szczerze, tak jak, jak nas powiedzie, nie? Że spodziewałem się trochę większej e, frekwencji niż, niż taka, która była, bo było tak gdzieś mniej więcej około tysiąca osób. Na, na minigierkach jest was o wiele więcej, tak? Bo na minigierkach to się utrzymuje gdzieś tak około te tysiąc trzysta do tysiąc czterysta osób. Tutaj natomiast było tak gdzieś tylko tysiąc. No i, znaczy to nie jest, czy to jest aż w sumie, tak? Ale, ale no myślałem, że jak na tę serię, która naprawdę bardzo mocno się przyjęła, będzie trochę więcej. Także po prostu wam powiem, że będę starał się robić, tak żebyście pamiętali na przyszłość, że będę, jeżeli będę miał jakiś wolny piątunio, piątek, piątunio, piąteczek, to będę chciał sobie romnąć właśnie taki, taki odcinek. Żebyście przychodzili, oglądali, bo sporo naprawdę dużo rzeczy można zrobić, a nie chcę wszystkiego też robić na odcinkach, tak, żebyście po prostu wiedzieli, tak i tak po prostu, żebyście pamiętali. No i myślę, że będzie, będzie wtedy git. No i teraz co, słuchajcie. A tu jeszcze tylko zostało trochę zboża, to też sobie wezmę tam, nie pochodzę, szybko poogarniam. No to słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, tak myślałem, co by dalej sobie zejść do jaskini, troszeczkę jeszcze tam muszę pokopać, troszeczkę ja bym chciał jeszcze, ja bym chciał jeszcze pozbierać trochę diamentów, żeby mieć już przygotowane coś na Diamentowy, diamentowy cały set. I powolutku zająć się też y, robieniem czegoś, może piwnicy tutaj, bo też y, piwnicę chciałem robić y, tutaj pod spodem. Pokażę wam w ogóle, jak wygląda na razie domek i jak to będę wszystko sobie dzielił i, i co w ogóle ja tutaj mam za pomysły, co to będę chciał zrobić. To tak, to jest oczywiście wejście, tak. Tutaj będzie kuchnia, to będzie, to będzie taka kuchnia, dosyć fajnie będzie zrobiona, duża, tu będzie, ja zawsze robiłem bardzo fajny, w fajnym stylu. Tu będzie taka jadalnia, tu będzie taki wielki stół, tu będzie oż trzy, na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem bodajże. Taki wielki stół trzy na siedem, normalnie ze złotymi talerzami, wszystko fajnie będzie ogarnięte. Tutaj mam schodki zrobione do takiego ala salonu, tu będzie salon. Tutaj zrobię wyjście na e, taki ala, powiedzmy, taras i tutaj będzie też basen. Tylko to trzeba będzie wszystko oczywiście wyrównać. E, nie będzie takiej ściany, będzie to wyrównane tak, żeby tak poziomowo szło, ładnie. E, dalej. Tu się zrobi, nie wiem, jakiś tam kącik czytelniany, jakąś tam biblioteczkę można zrobić, czy coś takiego. Tutaj już zacząłem robić, jak widzicie, schody. E, tylko tutaj jeszcze te schody nie są skończone. O właśnie, to może tym się zajmę na szybko na początek. Przeniosłem wszystkie swoje rzeczy z poprzedniej bazy właśnie do tej. Tutaj mam już zdecydowaną... Nie, wszystko tak naprawdę już tutaj mam. Nie zdecydowaną większość, tylko wszystko. Wszystko, kompletnie wszystko. Tu miałem sobie właśnie wziąć łopatę. Tu widzicie, mam takie trochę parkurowe wejście, bo tu muszę zrobić taki tak. I wtedy jest. Tutaj trochę, trochę właśnie chciałem sobie ogarnąć tej piwnicy, co by tu zrobić, ładnie ogarnąć. Bo w piwnicy chciałem sobie zrobić takie, no, też laboratorium. Poza tym tutaj jest też ten e, materiał, który ja tak chciałem. O, właśnie ten. To jest andezyt, to się nazywa. To poznałem tego nazwę. I andezyt jest niesamowicie śliczny. E, będę chciał zobaczyć jeszcze jego wersję wypolerowaną, jak to wygląda. Ponieważ andezytem chciałem sobie wypełnić całą tutaj, e, całą piwnicę po prostu. Bo według mnie jest to e, ładny materiał. Zobaczmy, jak wygląda. Polerowany. No. Chociaż zastanawiam się, czekajcie, bo tak... Wezmę sobie dwa do porównania. Tak w sumie nie wiem. W sumie nie wiem, bo to jak będę miał wypolerowane, będą takie bloki wszędzie. A tutaj to jest taka, taka ciągłość jakby. To wygląda, no inaczej. Nie wiem jeszcze, zobaczę. Właśnie myślałem o tym, albo ten andezyt po prostu wypolerowany bym wykorzystał do zrobienia mm, tego. Jak to się tam nazywało? Basenu, o. I tam bym mógł ten, i tam bym mógł właśnie ten materiał ogarnąć. Tu jest też andezyt, tak? Widzę dobrze? Dobrze widzę. No to też sobie wykopię oczywiście. A ja najpierw pójdę po pochodnie, bo jeszcze pochodnie potrzebuję trochę. Tutaj da, da radę wskoczyć, da radę wskoczyć. Dobra, jest git. Ładnie tutaj już schodki porobiłem. Taki, na takiej zasadzie, że idzie schodek, półpłytka, schodek, półpłytka. Ładnie tutaj to tak wygląda mniej więcej.
Raczej takie szanse, żeby spaść po prostu jak się idzie tak cały czas w bok, to są, to są średnie. Chyba że tutaj, w tym miejscu akurat. To tak wyjątkowo tutaj można, można by spaść. A tutaj półpłytki nie mogę postawić ze względu takiego, że chyba bym uderzał główką. Także tutaj nie będzie półpłytki, po prostu tak to będzie wyglądało. No, ale ogólnie to tutaj już będzie kolejne pięterko właśnie. I właśnie myślałem, jak zrobić, jak zrobić ten dach, ale pomyślałem sobie o tych półpłytkach, tak sobie wyłożę po prostu półpłytkami tutaj wszystko. Lampy oczywiście też porobię jakieś. O właśnie, przypomniałem sobie, co chciałem zrobić. I widzicie, dobrze, że sobie tak gadam, gadam, gadam i już, i już mi się przypomniało. Będę chciał zrobić zejście do netheru, tylko żeby zejść do netheru, to oczywiście będę potrzebował ee, obsydianu. Do do naj, najszybszego wydobycia obsydianu potrzebuję już, jakby nie patrzeć, diamentowy keyfall. To się przyda najbardziej z tego wszystkiego. E, teraz tak, set mniej więcej ogarnięty. Złote jabłka wezmę też ze sobą, na wszelki wypadek. Gdyby już się robiło zbyt gorąco, to wtedy ja sobie ogarnę jakieś, jakieś właśnie żarełko czy coś takiego. O, to też się przyda. Dobra, to jest ogarnięte. trzydzieści chlebków, jakby się ziemniaki pokończyły, bo ziemniaki, nie zbierałem ziemniaków, chociaż nie, te ziemniaki to one po trzy e, mi przywracają. trzy, trzy, trzy czego? trzy, trzy głodu. Także sobie zostawię. Co tutaj jeszcze? Mm. Patyki chciałem. Gdzie są patyki? One są niewidzialne, kurde, i zawsze zapominam, gdzie one są. Tu muszą być. Są. Dwa patyki. Mamy już upgrade na... W ogóle chciałem zobaczyć achievementy. Tu muszę zrobić enchant enchanting table. Właśnie. Muszę zbudować portal do Netheru. Tutaj jeszcze jakieś... Widzicie, sporo jest tego. Notch Apple. Nie wiem, co to jest. To jest chyba ten koks. W sumie. Kill a skeleton with arrow from more than fifty meters. Ok, to też będę musiał wykonać. No. I teraz słuchajcie, z takim kifolem mogę w sumie pójść sobie... A, wiaderko. Ale czy tylko jedno? Wezmę sobie... Może zrobię sobie trzy na wszelki wypadek. To sobie schowamy żelazo. Czy tutaj w ogóle mam jakieś materiały? Tu jest szkło. Tu jest złoto. Posprawdzam sobie piecyki i całą resztę. A ten dyrt to skąd mnie się tu wziął? A bo tu drabinka jest, fuck. Zapomniałem, gdzie drabinka spadła? Pewnie na sam dół, bo jej tutaj nie widzę. Diemiet! No tutaj można, a nie, można też skakiwać. Dobra, to ona nie jest takaż potrzebna. Taki z nią w takim razie. Yy, tu chyba miałem szkło.
Tak, tutaj miałem. Dobra, nasionka też zostawimy. Te wszystkie zostawimy też rzeczy. Różne, przeróżne. Hyc. Nie. Będzie ciężej mi teraz trochę. O, dobra. Wodę miałem w tamtą stronę. W ogóle chciałem też się pochwalić dla osób, których jeszcze nie było na live. Odzyskałem Danusię. Danusia jest ze mną. Danusia też jest szczęśliwa, że wróciła do mnie. Jest Danusia. Danusia tutaj pilnuje, żeby nikt mnie tutaj nie podszedł i nic nie zrobił. Danusia jest w porządku. Danusia jest spoko. No i ten domek tutaj, ja zobaczycie, bardzo ładnie to ogarnę. Bo to będzie cała moja wyspa tak naprawdę. Jak ja tu odwalę robotę, będzie coś cudownego. Dobra, na razie sobie zejdźmy do, do tego, do kopalni. Jakby co, tutaj to zejście do kopalni będzie oczywiście zniszczone i dam sobie to pod, e, pod jak to się nazywa? Pod, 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 pod e, piwnicę. Że z piwnicy będzie można zrobić sobie zejście. Tutaj jest drabinka moja, to sobie szybko ogarnę tę drabinkę. I teraz tak, plan jest taki, co by sobie zdobyć troszeczkę obsydianu. No żeby zdobyć obsydian, potrzebna jest lawa, a żeby znaleźć lawę, to trzeba po prostu zejść do piwnicy, tutaj mojej takiej właśnie tej o, i, i poszukać hi, obsydian, znaczy hi, lawa jest. I ile mamy poziom tutaj? Tylko zapomniałem, kuźwa, o tych. Będę musiał ogarnąć sobie na szybko bardzo y, pochodnie. A jak ogarnąć pochodnie, będąc w tym jaskini? Ano w taki sposób, że po prostu pościnam sobie te wszystkie tutaj, to są B T, deski. Z desek zrobię sobie patyki, a mam, mając kilof od razu mogę sobie też dodatkowo zrobić przecież i tutaj wykopać i będzie, nie? No. O proszę. Ja tutaj byłem? Byłem, bo tam jest światełko się pali. Dobra, zjedzmy sobie tylko. Mhm. Tutaj patyki na dwa to jest ich szesnaście, a to więcej sobie wykopię. Bo to będę miał akurat cały stack. A ten węgiel powinien chyba starczyć w zupełności. O, prawie, prawie cały stack jest. No i git. To mi się podoba. To sobie dam tutaj w takim razie. I mogę lecieć dalej. Tutaj mam jakieś... A nie, tutaj kobla mam. O, to kobelkiem sobie zatamujemy to zaraz. Jest. Dobra. Zni woda zniknęła. Znik zi, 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 znikła. O, złoto. Elegancko. To sobie jeszcze powykopuję. Bo złoto mi się też bardzo przyda. Zegarka zapomniałem chyba wziąć. No, zapomniałem zegarka wziąć. Trudno, to bez zegarka będę latał. E, tu, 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 tu. Tu nic nie ma. Dobra, tutaj nic nie ma, to sobie wracam. Ten lapis. A też sobie wykopię, kurde, do enchantu. Tutaj będzie potrzebne trochę tego. Poza tym jeszcze z lapisu można wykonać wiele fajnych rzeczy. Bo on po prostu sam jako, sam jako ten, sam jako blok po prostu jest też strasznie ładny. A też mam plan co do, co do tego, co do mojego salonu, jak zawsze sobie robiłem, to robiłem sobie bardzo ładną podłogę. O, to, to, ro, to, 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 to. Tylko tu jest problem.
Ponieważ ja muszę znaleźć w tym momencie źródło. O, to jest w ogóle andezyt. <laughs> To nieźle. Oj, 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 bym spadł, spadnął. Jest ciemno poza tym. Miałem jakąś pochodnię romną. Tutaj mi nic nie wyskoczyło. O, czekaj, to otwierałem to, to sprawdzałem. Dobra. Tego minecarta. Kolejne złoto. Cztery sztuki tylko? Nie, więcej jest. Pięć. Zabieram oczywiście, przejmuję złoto. Tak kurczę. Tak się zastanawiam, by tu gdzieś była też lawa, pamiętam. O, siet! Siema. Dzięki. Oj, to jest to! To jest to, panie. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. Au! Siema. <laughs> Dobra, to tak, tutaj oczywiście pochodnie romne. Zeżrę sobie szybko. To musimy jakoś wykopać. Demet! Ty kurwo, ty. A mnie wystraszył. No! Skąd? Tam jest? Nie. Ty, ja nie wiem, skąd mi trafił. Uff, dziwne. Dobra. Woda. Która zrobi bardzo dużo obsydianu. No i teraz pytanie, jak to wykopać, nie? To by się zdecydowanie przydał kilof z jakąś efektywnością. <sighs> Dobra, to wykopujemy w takim razie. Pod spodem pewnie też jest lawa, nie? A nie, tutaj nie ma na razie. To jest tylko taka lawa jednopoziomowa. Tam mi się wydaje, że tam dalej może być coś jeszcze. A nie, zobacz. Tak, teraz sprawdziłem, nic się nie odzywałem, ponieważ jechała karetka. I patrzyłem właśnie w lewą stronę na wskaźnik tego, czy mi, czy mi wykryje po prostu głos, że, że ta karetka w ogóle jedzie. No ale nie wykryło mi na szczęście, także super, super. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Kurde, to fajnie mam zrobione w takim razie, że mnie tutaj... Chociaż, bo ja, ja to słyszałem normalnie, wam powiem, że ja tymi usza, tymi, te, tymi, osze, tymi oszema słyszałem, że tam karetka była faktycznie, jest taki fakt dokonany, że była, ale to, to mniejsza o to. <laughs> Daj mi tu kolejną obsydianową, yy, to, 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 to dokładnie.
Mhm. Tu. Ile tego obsydianu? siedem. Do portalu potrzeba ile? dziesięć? Dwa na dole, trzy po bokach i dwa na górze. dziesięć potrzeba, no. Polejemy sobie wodę, co by sobie zrobić kolejne. No to trochę jeszcze trzeba będzie pokopać. I oczywiście ten portal to sobie zrobimy... Ja tego obsydianu też będę musiał nakopać. I to taką potężną ilość. Bo obsydian to się bardzo przyda. Tylko do obsydianu będę potrzebował już kilofa z taką efektywnością też przepotężną, nie? To już będzie taki potrzebny bardzo, bardzo mocny enchanting. Najlepiej jak, jak największy po prostu, żeby, żeby się wbił, nie? Ale zobaczymy, ile już mam obsydianu. Czy już mam wymagane dziesięć? Mam dwanaście. Dobra, to już starczy. Starczy mi na bank. Dobra, to tu sobie oczywiście tylko poleję, tak żeby było. Spoko. Tu też sobie poleję. Mogłem trochę poczekać bardziej. O, na przykład w ten sposób, żeby to się rozlało. Szanuję twój wybór. Tu się troszeczkę boję, szczerze mówiąc, ale jolo. Demet. Demet. Demet, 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 demet. Dobra. Poproszę mnie tutaj, o, platforma. Wiecie, chcę być na tej wysokości, bo to jest wysokość ilu? jedenastu, czyli to i diamenty mogą gdzieś być. Pal się, gnoju. Zjedz, zjedz, zjedz i leć. Złoto jest, dobra, to w takim razie ja sobie ogarnę. Czekajcie, bo tu muszę trochę nakopać tego kobla. Troszeczkę nakopię, bo chcę pozatykać. A jak sobie pozatykam, to w tym momencie będę mógł sobie ogarnąć na przykład to złoto na spokojnie. I cały ten poziom na spokojnie. A jakby co, to się o kordy nie martwię kompletnie, ponieważ... Ponieważ, ponieważ, ponieważ... Yy, mogę sobie po prostu zrobić coś takiego. Czekajcie, tu sobie na razie tak postawię. Ale śmiesznie lawa wygląda tutaj. A zeskoczę oczywiście, żeby obrażeń nie mieć od upadku. Mam kordy zapisane na karteczce, także nie martwię się o to, że na przykład coś tam mnie się, coś tam mnie się stanie z tym, nie? Ja się zgubię i nie będę mógł wrócić. Spokojnie sobie wrócę na pewno.
Zastanawiałem się też nad takim, wiecie, oświetleniem troszeczkę w stylu... Oj, nie ten bloczek. Zastanawiałem się, nad, zastanawiałem się bardzo mocno nad oświetleniem w stylu um, lawa w takim jakby szklanym zbiorniku. Czy tutaj też jest coś? Nie ma, to był tylko jeden taki pojedynczy. Okej. Woda. Super, dzięki woda. O, tu jest exp. A nie, wydawało mi się, dobra. Pochodnie, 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 pochodnie. O! No i właśnie o tym mówiłem. Że diamenty będą. Ile mamy diamentów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I elegancko. Kolejne pięć diamentów do mojej, do mojej puli. Stąd już mogę chyba sobie tam troszeczkę powracać. Także obsydian jest, wszystko jest. To co chciałem, to i mam. Masz szczęście, gnoju, że wylałem, widzisz? Dbam o ciebie. <laughs> Tylko się zastanawiam tutaj, czy w tę mańkę, czy tutaj jeszcze. Ej, tam też bym sobie przed, tam widzę creepera w ogóle. Okej. Cześć creeper. Cześć creeper. No, obsydianu nie ruszy. Dobra, tu jest andezytu też sporo. Chcę sobie wejść po prostu zobaczyć, co tutaj jest. Wygląda dosyć ciekawie. A, tu jest nic, dobra. To fajnie wiedzieć, że tu jest nic. <laughs> A nie, złoto jest, zobacz. Złoto bym pominął. I to? Dwa, trzy, cztery, sześć, sześć rud aż. Gdzie mam złota w ogóle z tej wyprawy? dwadzieścia pięć, ładnie. Bardzo ładnie. To jestem zadowolony, muszę powiedzieć. Tam nie widzę, żeby jakieś diamenty ukryły, były ukryte czy coś takiego, także, także nic tam nie będę robił. Tutaj... No tam też jest jakieś przejście, kuźwa. Czekaj, bo tu nic nie widzę, cholerę. O. Dobra, tu nic nie ma. No to co, to ja mogę stąd wracać w sumie. Tylko teraz pytanie, z której strony ja tutaj zaprzeszedłem? Wydaje mi się, że gdzieś tutaj musi być. O, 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 dobra. A co tutaj mamy? Słyszę potworki. Ale czy coś będzie więcej oprócz potworków? Nic, nie, nic nie będzie chyba tutaj oprócz potworków w sumie. O. Cześć, pajączku. Dobrze, że zwykły pajączek. Chyba tutaj byłem przed... Nie, tutaj nie byłem.
Tutaj są już kopalnie, także jest dobrze. To już będę mógł sobie stąd zacząć wracać. Tylko teraz oczywiście kordy. Pamiętam dwa dwa zero cztery na ile? dwa dwa zero cztery na dwieście dziesięć. Włączamy sobie. Czyli w tamtą... Czyli w tamtym kierunku muszę się udać. Jakoś takoś. dwa dwa zero cztery. Czyli to będzie gdzieś tu i dwieście dziesięć w tę mańkę. Dobra. Zombiaczka właśnie można tak podejść sobie później. Że, znaczy tego, tego creepera. Można tak właśnie, że jak już będzie wiadomo, że ma dwa takie hity na przykład z takiego żelaznego miecza, to później go można śmiało tłuc. No dobra, i znalazłem swoje wyjście. W tym momencie. Mogę lecieć na górę, tu wyłączymy. Dzionek chyba jest na górze, także super fajno. Zjem sobie od razu dwa ziemniaki po drodze. I będziemy mieli już przygotowany taki pierwszy portal do, do Netheru, słuchajcie. Także jest bardzo dobrze. Tutaj wezmę tego, tego, bo tu drabinkę mam. Tego jednego dyrta to sobie stąd wezmę. I zbuduję tak, jak było z powrotem, czyli tutaj drabina. O, i będzie mi o wiele łatwiej przy parkierowaniu. To mamy. I teraz tak, taki pierwszy, pierwszy podstawowy naprawdę e, portal sobie zrobimy tutaj, w tym miejscu. Gdzieś myślę, tak będzie gdzieś około git. Tutaj trzy, tutaj będzie trzy i tutaj dwa. I mogę to zrobić sobie w ten sposób. Tutaj jeszcze tylko zrobię na wszelki wypadek, żeby było możliwość wejścia, wyjścia jakoś takoś. O, dobra i teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. I teraz tylko muszę znaleźć jeszcze żwir. Jeden żelaza sobie wezmę z ekwipunku. Łopaty nie mam. Nie mam łopaty, to idę po łopatę w takim razie. Łopaty miałem gdzieś tutaj. A nie, łopaty mam przy sobie. Faktycznie. E, tylko jak tu jestem, to od razu sobie wezmę jeden żelaza. Bo zapalniczki niestety nie posiadam przy sobie. A żwir tutaj zaraz gdzieś się znajdzie, to nie będzie problem. I będę miał już przygotowane wrota obsydianowe do netheru. I bardzo mnie to cieszy. Teraz tylko gdzie ten kuźwa żwir tutaj był? Żwirek. Żwirek. Chyba że gdzieś pójdę w kopalnię zaraz i znajdę. Bo tam w kopalni to mam tego pełno. I tak trzeba będzie chyba zrobić, wiecie? I ewentualnie jeszcze może sobie nastukam trochę więcej tego.
Pójdę trochę więcej yy, na łapie, co by mieć, co by mieć później na zapas dodatkowo. Jak sytuacja z E Q? E Q mam prawie na całym, na całym stanie. Te diamenty mogłem sobie schować, ale to po, potem się tym zajmę. Tu nie widziałem. A tam żwir też miałem obok siebie gdzieś, pamiętam. Że tu chyba od razu się w lewo wychodziło i był żwir, tak? Dobrze pamiętam? Czy źle pamiętam? Że tutaj gdzieś był? O, dokładnie, dobrze pamiętałem. Znam sposób na ten, na wykopywanie za pomocą, wiecie, za pomocą, yy, jak to się nazywa? Za tego, torcza. Znam to, znam to, stosowałem to. Ale żwir i tak chcę sobie pozbierać, tak o sobie po prostu, żeby mieć też dodatkowo, bo po prostu będę chciał, bo jest ładny, ładny po prostu i se wezmę. Dwa flinty z tego, co widzę, już mi wyleciały. Także fajnie. Śmiesznie w ogóle, bo w Don't Starve też jest flint i to jest... Y, flint to ogólnie mi się wydaje, że to jest krzesiwo, czy jakoś tak. I dziwne, że w krzesiwo jest potrzebne w Don't Starve, żeby sobie zrobić... A, proszę ja was... Na przykład siekierę, czy, czy tam jakieś inne narzędzie. Dla mnie to trochę śmiechowe jest, ale okej. Dobra, to tą sobie łopatę już całą tutaj wykopzdam na tym. Dobra, udało się. Żwir też pozbierany. Ile flinta mi poleciało? sześć. Flint and steel. Czyli mamy już w tym momencie krzesiwo. I będziemy mogli zaraz sobie odpalić. I w kolejnym odcinku, jak się pewnie domyślacie, po prostu pójdziemy do Netheru, no, dokładnie. Wezmę sobie w ogóle to złoto poprzepalam. I będę musiał pomyśleć już nad diaksową zbroją, z jak najlepszymi protami i w ogóle ze wszystkim takie wyjebane rzeczy, żeby były. Węgla też sobie wezmę, troszeczkę dodam tutaj. Tego węgla to też będę musiał sobie zrobić jakąś taką wyprawę większą. Ile? dwadzieścia siedem już mam. Czyli w sumie uzbierałem trzydzieści diamentów już podczas mojej podróży. No i zobaczymy. Uwaga, działa czy nie działa? Działa. Czyli, a to sobie mogę tak nawet tutaj wziąć. O. W ten sposób. Zobaczcie. Jak to będzie ładnie wyglądać teraz. No. Wchodzisz i widzisz, że jest. Normalnie jest portal. Ale ten portal to, słuchajcie, naprawdę w kolejnym odcinku. Bo muszę coś zjeść, także nie będę teraz. I tak mam już dwadzieścia siedem odcinek minut. E, także no, te, te moje wymagane, tak, co, co chcieliście, żeby właśnie były długie odcinki, tak jak najbardziej zrobiłem to Mission Accomplishment i, i było oczywiście co do roboty, jak zawsze. Tutaj co miałem robić? Tu miałem sobie tego właśnie diorytu nastawiać. Chyba.
Jakoś tak. To miało być... No w sumie nie. Dobra, zobaczymy później. Dobra, mordeczki. W takim razie serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i to było na tyle. Wszystkie tam social media przewinęły się wam przez ten, także jeszcze raz przypominam. Instagram, Snapchat, TheHunterBright. Dodawajcie mnie na grupie, znaczy na Instagramie, na tym, na yy, fanpage'u. Dodawajcie się do grupy, obserwujcie mnie na moim prywatnym Facebooku. Yy, przypominam, że dziesięć tysięcy lajków na fanpage'u moim, yy, który macie w opisie, yy, będzie oznaczał konkurs na Minecrafta Premium. To było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego i trzymajcie się. Yo!